Krzysztof Krawczyk przez bardzo długi czas unikał pojawiania się w mediach i pozostawał skupiony na swoim zdrowiu. Na pewno trudną była dla niego niedawna sytuacja z menadżerem oraz wieloletnim przyjacielem, Andrzejem Kosmalą, lecz wydaje się, że kryzys pomiędzy panami został zażegnany, a na YouTubie pojawił się film z artystą w roli głównej. Krzysztof Krawczyk w końcu przerwał milczenie. Krzysztof Krawczyk znów połączył siły z Andrzejem Kosmalą, zamieszczony przez nich film bije rekordy popularności. Artysta zdecydował się na wypowiedź odnośnie ostatnich wydarzeń w kraju, które dotyczą go bezpośrednio. Samo nagranie jest odpowiedzią na rzucone Krzysztofowi Krawczykowi wyzwanie. Muzyk zdecydował się ulec obecnym trendom i nagrał swój utwór w ramach akcji Hot szesnaście Challenge. Dzwonię do wszystkich pielęgniarek, żeby powiedzieć, że je kocham, zaczął swoją szesnastkę legendarny muzyk. Dalsze wypowiadane przez niego słowa sprawiają, że wzruszenie chwyta za gardło. Naprawdę celnie opisał to, co obecnie dzieje się w Polsce. Skupił się na podziękowaniu wszystkim pielęgniarkom. Krzysztof Krawczyk w swoim utworze skupił się na pielęgniarkach i to do nich zaadresował swoje wersy. Powołał się na osobiste doświadczenia z przedstawicielkami służby zdrowia. Tak, tak, to prawda, że nie jednej z was zawdzięczam życie, zawdzięczam zdrowie. Szacunek, podziw i o to właśnie chodzi. Tylko to, tylko to dzisiaj w głowie mam. Tak, tak, Biały Anioł nazywają was, rapuje w ramach Hot szesnaście Challenge Krzysztof Krawczyk. A słowa, które wybrał do opisania dzielnych pielęgniarek, wydają się niezwykle celne. Gwiazdor zdecydował się także na zarapowanie kilku gorzkich słów. Niektóre rzeczy powinny się zmienić, tak się wstydzę. Kiedy słyszę, kiedy widzę, jak nie szanują was. Jak na was szczują, mówią haruj, mówią pracuj dla idei. A sami dawno już wszystko sobie wzięli.
Ja jednak wierzę, że to się dzisiaj zmienia i niedługo już wyjdziecie z tego pełnego pogardy cienia, zauważa w niezbyt pochlebnych dla reszty społeczeństwa słowach Krzysztof Krawczyk. Zwraca on uwagę na falę hejtu, z jaką mierzyć muszą się pracownicy służby zdrowia. Najlepsze newsy dnia, źródło, Plotek. Następny artykuł.